Dzień Polski na półwyspie Kojja. Polski dzień. Polish Day, Polish Day, Dzień Polski, Polish Day on the Kojja Peninsula.
Na polskim cmentarzu została odprawiona Eucharystia za zmarłych Polaków, którzy na przełomie lat czterdziestych i pięćdziesiątych ubiegłego wieku na półwyspie Kojja znaleźli schronienie w obozie dla uchodźców. Oprawę liturgii przygotowali uczniowie i pracownicy Polskiej Szkoły w Kiruddu. Uczestniczyli w niej organizatorzy Dnia Polskiego, przedstawiciele Fundacji Dzieci Afryki. Mszę świętą odprawili polscy franciszkanie pełniący posługę misyjną w Ugandzie. Dzięki obecności fundacji na półwyspie, ugandyjscy uczniowie od wielu lat opiekują się polskim cmentarzem. Po wizycie na cmentarzu uczniowie i wszyscy zaproszeni goście spotkali się na terenie polskiej szkoły w Kiruddu, aby kontynuować uroczystość Dnia Polskiego. Żadna uroczystość w Afryce nie może obejść się bez wystawnego obiadu. Fundacja sfinansowała zakup krowy oraz napoje dla uczniów, a ich rodzice zapewnili warzywa oraz przygotowanie posiłku dla blisko pół tysiąca osób. Po oficjalnych przemówieniach wielu ważnych osób, uczniowie szkoły zaprezentowali bogaty program tańców tradycyjnych oraz współczesnych. Te ostatnie, z pomocą Kamili Sus, wolontariuszki Dzieci Afryki, będącej w tym czasie na wolontariacie w Ugandzie.
Dzień Polski na półwyspie Kojja. Polski dzień. Polish Day, Polish Day, Dzień Polski, Polish Day on the Kojja Peninsula. Dzień Polski na półwyspie Kojja. Polski dzień. Polish Day, Polish Day, Dzień Polski, Polish Day on the Kojja Peninsula.
Ostatnim punktem uroczystości był mecz piłkarski w Punge o Puchar Fundacji Dzieci Afryki. Mecz odbył się pomiędzy dwiema drużynami z półwyspu Kojja, a został poprzedzony równie ciekawym pojedynkiem piłkarskim między uczniami lokalnych szkół. Oba mecze wygrali nasi, czyli Szkoła Podstawowa w Kiruddu oraz Klub Sportowy Punge, który zdobył główne trofeum. Od roku dwa tysiące czternastego, gdy Fundacja Dzieci Afryki wybudowała na półwyspie szkołę, by lokalne społeczeństwo pielęgnowało pamięć o zmarłych Polakach, więź między Polakami a Ugandyjczykami z roku na rok staje się coraz silniejsza. Dziś trzysta pięćdziesiąt uczniów chodzi do polskiej szkoły. Uczniowie z najuboższych rodzin objęci są pomocą socjalną w ramach programu Adopcji Serca. Najzdolniejsi absolwenci polskiej szkoły w ramach programu Bilet do Świata kontynuują naukę w szkołach ponadpodstawowych. Wyposażenie miejscowego klubu sportowego w dwa komplety strojów piłkarskich oraz organizacja meczu o Puchar Fundacji Dzieci Afryki to kolejne inicjatywy fundacji na rzecz wspierania rozwoju młodzieży, tym razem poprzez sport. Dziękujemy za wsparcie działalności polskiej szkoły w Ugandzie.